Lecimy do Szwajcarii. Jesteśmy w Szwajcarii na tygodniowej podróży Traveler Adventure Team, na którą zaprosiło nas National Geographic Polska. Ci z Was, którzy śledzą nas dłużej, pewnie pamiętają, że już kiedyś byliśmy w Szwajcarii podczas pierwszej naszej podróży i mamy niezbyt dobre skojarzenia ze Szwajcarią, bo to tutaj pierwszy raz nam się zepsuł samochód, rozsypała nam się skrzynia biegów i utknęliśmy dosyć długo w Alpach szwajcarskich. A Szwajcaria pewnie kojarzy Wam się głównie ze scyzorykami i czekoladą i ogólnie niezbyt rozrywkowo i przygodowo. Ale podczas tego tygodniowego wyjazdu spróbujemy przekonać siebie i Was, że w Szwajcarii można przeżyć fajną przygodę. Nazwa tego miasta, czyli Berno, oznacza niedźwiedzia, dlatego w środku miasta latają sobie niedźwiadki. A w strumykach i w kałużach jest ponoć tak czysta, że można ją bez problemu pić. Dlatego Marcin zadeklarował, że będzie pił każdą wodę z kałuży, a zacznie od lizania tutejszej kuli. Szwajcaria jest neutralnym krajem, ale każdy mężczyzna na 2 tygodnie w roku udaje się na specjalne szkolenie wojskowe, uczy się strzelać i w domu ma broń. Więc w razie jakiejś inwazji czy wojny są przygotowani do wojny lepiej niż my. Jedziemy do miejscowości Affoltern. Jeżeli jest tak duże zagęszczenie scyzoryków na metr kwadratowy, to są dwie opcje. Albo jesteśmy w Szwajcarii, albo w Kielcach. Słynne szwajcarskie scyzoryki zostały wynalezione pod koniec XIX wieku, bo broń, którą używała wtedy szwajcarska armia, ta broń wymagała śrubokręta do rozkręcenia. Jesteśmy w miejscowości Emmental, gdzie powstaje ser emmentaler i zaraz zrobimy własny ser.
Żeby wyprodukować 90-kilowy ser, potrzebne jest ponad 1000 litrów mleka. I taki waży 90 kg. Testujemy slow motion w telefonie Samsung. Co masz do powiedzenia? Dzisiaj mamy bardzo serowy dzień. Najpierw widzieliśmy, jak się robi sery, potem sami robiliśmy sery, a teraz jemy sery. Fondue. Idziemy na jakiś 11-kilometrowy spacer po lasach, górach i pagórkach. Trochę też po błocie. I ponoć na samym końcu ma być jakiś piękny widok, więc jak się nie zabijemy na tym błocie, to może go zobaczymy. Marcin dzisiaj już wykorzystał swój limit kroków, dlatego teraz musi iść tyłem, żeby oszukać krokomierz, żeby odejmowało. Dalej jesteśmy zgubieni, a reszta naszej ekipy stwierdziła, że żeby nam ułatwić znalezienie się, nie będą na nas czekać w pierwszym lepszym punkcie, tylko po prostu będą szli dalej i będą przyspieszali.
Ocieramy się o śmierć.
Tak, już się dawno zapasy jedzenia skończyły. Pocieraj się, no. <laughs> Ja się tutaj pocieram.
O, ale o śmierć, nie o drzewo.
<laughs> Oj, trzeba od czegoś zacząć, nie? Minęły kolejne 3 godziny. Te drzewa za nami tylko z pozoru wyglądają tak samo jak te <laughs> z ujęcia przed chwilą. <laughs> I dalej nie możemy nikogo znaleźć. Ścieżka się zwęża, ściemnia się, błoto się robi coraz gęstsze, tlenu coraz mniej.
Ja już odnalazłem siebie samego podczas tej wędrówki.
Dalej nie znaleźliśmy reszty ekipy, ale z tego, co udało się ustalić, to tak się zgubiliśmy idąc na samym końcu, że jesteśmy na samym początku, bo ich wyprzedziliśmy. Więc musimy się teraz cofnąć. Jedziemy do Interlaken.
Lines and highlining or slacklining. Yeah.
Zaraz wchodzimy do parku linowego.
And with that activity, it's a guided activity like what we're going to do now.
Ola jest na samej górze i chodzi po linie. Jezus Maria! Linie.
Bo to się nie da opowiedzieć po prostu. Tak? Myśmy myśleli, że ty będziesz szła. I po prostu kurna.
Ja się w ogóle nie bałem. Myślałem, trzy ubezpieczenia, co się może stać. A ile siana? Hajsu będzie? Tyle siana, lecę.
Tyle siana. Nowa lustrzanka. Yeah.
I jeszcze luzowałem w locie.
Adrenaliny nam wystarczy pewnie na parę miesięcy, a teraz dla osłody jedziemy porobić czekoladę. Jesteśmy w małej fabryce czekolady i zaraz będziemy robić własną czekoladę. Można sobie kupić narzędzia z czekolady, pistolet z czekolady, szczękę z czekolady, Nikona z czekolady, czaszkę z czekolady i oczywiście... Marcinie, co powiesz na temat tych widoków?
Chmury.